Hej kochani, witam Was w specjale na 900 subów. Ja robię to i będzie właśnie tutorial na takie. Więc się wyostrzyć, bo no, na taką agrafkę, którą możecie wszędzie przypiąć, a będziecie do tego potrzebować, już mówię czego. Zwyczajnej takiej normalnych rozmiarów agrafki, koralików. Jeśli robicie z jakąś zawieszką, no to jednego kółeczka montażowego jednego. I teraz gwiazda programu, czyli druga najpotrzebniejsza rzecz, bo są kombinerki takie zwykłe. I jeśli ktoś ma, to takie się super nadadzą. Takie specjalne do robienia kółek, ale ich pewnie większość nie będzie mieć, więc jeszcze takie są tutaj po prostu takie kółkowe. I poczekajcie, ciemno tu. O, to jest lepiej. I są, no, więc te też się super nadadzą. Ale ja ogólnie będę używać tej, bo tak jak mówię, to po prostu łatwiej. Więc zaczynamy. Dobra, pierwsze co, to bierzecie naszą agrafeczkę, rozpinacie ją, bierzecie kombinerki. I zobaczcie, tutaj musicie to tak jakby pokombinować, żeby tego kółka nie było. A jak już, to żeby było jak najmniejsze. Dobra, tak mi będzie ciężko potem zaokrąglić, ale to nie jest, więc sobie wy to tak mniej. Zobaczymy, czy mniej, czy bardziej. Teraz sobie bierzecie koraliki. I ja robię z zawieszką, więc najpierw muszę otworzyć kółeczko i zrobić zawieszkę. Robię zieloną, białą. Tu ale mało mam już tych białych. I zielony chyba wybiorę ten. Tak daleko.
Dobra, ogólnie bardzo dużo tych kolorków wysypałam, niby mało, ale strasznie dużo. Pewnie mi potrzebne nawet nie tyle. A więc teraz powiem wam, jak nawlekać. Jak wam coś tutaj nie przechodzi, to musicie sobie po prostu jeszcze bardziej kombinerkami tam wiecie, ale mi wszystko przechodzi. Robicie swoim ulubionym schematem i tak mniej więcej do połowy tego sobie nawlekacie. Potem wkładacie zawieszkę, jeśli z nią robicie, i lecicie dalej. Dobra, bardzo mi się podoba, a teraz posprzątam sobie koloriki i zaraz wracam. Okej, już jestem i robimy teraz ten cały. Dobra, czekajcie sekundę, mam nadzieję, że widać. Chyba widać. A więc sobie otaczacie oto. Tak zwyczajnie sobie otaczacie. Ja popsułam i muszę zrobić jeszcze raz. Sobie tutaj zakręcić na dwa kółeczka. I co nie? Tutaj wszystko sprawdzić, czy jest równo. Tylko nie ściskać za mocno kolorków kombinerka, bo mogą wam pęknąć. Czy wchodzi? Jeśli wchodzi, no to jest gotowe. Tak to powinno wyglądać. Tutaj każdy powinien mieć inaczej. To znaczy powinien, nie powinien, ale mam nadzieję, że Wam się spodobał specjał. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie lajka i subika. Dzięki, pa pa!